Elo, elo. Ogólnie robimy ostatnie, najmocniejsze przygotowania do nowego update'u, który będzie za chwilę, zobaczymy. On 1000 gemów. Dzisiaj rekord. Nie dostałem. Ten update będzie. Za chwilę zobaczymy, o której będzie update, bo wiem, że dzisiaj będzie. Będzie update idealnie za 2 godziny. To nie nagram mam odcinka idealnie do update'u, bo będę w kościele. Będziemy się akurat zaczynać. Takiego farta, widzowie, mam. Ogólnie mam. Zobaczcie, jakie mam dwa pety mocne. Te pety chyba są bardzo mocne. Te dwa, które mam. No zapiszcie w komentarzach. Wiecie, ile one kosztowały? One kosztowały dokładnie 60 tysięcy. Dwa. No teraz żałuję. Dobra, robimy mały opening na początek. Co dostaniemy? Napiszcie w komentarzach, czy się opłaca w ogóle to otwierać. A teraz dwa na raz. O, mocno. Ile diaksów? Pewnie 500? Nie, 1000. Fajnie. A w ogóle zobaczcie, jakie lecę szybko. Muszę się też pochwalić oczywiście, że mamy fajne książki na nowy update. Zobaczcie, mam dwie mityczne, coiny, coiny stówka. I tutaj jest to oczywiście mam siłę 75 mityczna i dwie na speeda mityczne. Więc mam też dobre potki. Więc jesteśmy dosyć dobrze przygotowani. Nie mogę skraftować innej? Chyba nie będę mógł craftować. No. Więc będzie mocno. Będzie mocny start update'u. Jak ogólnie zagram, to postaram się na odcinku zdobyć wszystkie światy, choć nie wiem, czy mi się uda. W sumie trochę wątpię. Bo ja często na awkę zostawiam na kilka minut lub nawet godzinę, żeby mi się wyfarmiło. No to widocznie tylko na pieniądze już mam.
To będę farmił teraz pieniądze. I tak warto teraz mieć dużo pieniędzy przed update'em. Wiadomo. Ja będzie nowy update. Może będzie miał stać na wszystkich światów, to wątpię. No jeśli limit to 70 stabek, to świat raczej będą więcej kosztować niż 70 stabek. Będzie trochę boję tego update'u. Przyznam. No to jest, żeby w sumie trochę więcej owocków. A, nie zrobię. Dobra. Teraz musimy szybko zrobić kilka rzeczy jeszcze. O, solida. Dobra. Jeśli ktoś po prostu, nie wiem, jeśli ktokolwiek z was mógłby dać jeden lub dwa odłamki tego dużego klucza, błagam was, zapraszajcie mnie do znajomych, no wszystko zróbcie, proszę. Ja potrzebuję to, widzowie, ja to potrzebuję. No ja byłem na 15 trading plazach przed odcinkiem. A wiecie, ile tego zdobyłem? Nic. Nie zdobyłem tych górnych, nic. Już teraz mogę sprawdzić, ale nic, no nic, nie ma. Nie ma tej części. A jedyna, którą była, to było za 48 milionów. Tak, ktoś wystawił za 48 milionów. Co nie jest chyba normalne w tej grze. Chyba trochę przesadził z ceną jednak. Więc proszę was, proszę. Jeśli ktoś by mógł za 20 tysięcy na przykład mi selnąć, to ja kupuję, nie wiem, wytrzasnę skądś diamenty albo na laty wezmę. Nie wiem, ja po prostu będę musiał to jakoś kupić. Od widza. Max za 20 koła. Szukam ciągle jednej rzeczy. Może tak po tych mapach latam, dlatego. O, zostawcie tego suba i łapkę w górę, który się wyświetla o tutaj w boku. Dzwoneczek, który też tam się wyświetla. Łapkę w górę. Kliknijcie go. A będziecie mieli lepszy dzień. Zobaczymy, czy Daycare już. Jak jest Daycare, to już mam wygraną. Nie no, 43 minuty. Dobra, teraz tylko skraftujemy kilka rzeczy. Sklejmuję tej potki. To już tutaj.
Ja się mocno przygotowuję przed update, mi się stresuje. Nie mogę nawet tego zrobić. No może, widzowie, ogólnie to już będzie chyba koniec tego odcinka, bo ja muszę się trochę uspokoić przed tym update'em, chwilę odpocząć, bo jeszcze mam dużo rzeczy do robienia. Będę musiał jeszcze kilka rzeczy zrobić. Potem do kościoła i za mało mam czasu, za mało mam czasu, widzowie, jeszcze montować ten film muszę. Dobra, to będzie chyba na wszystko, widzowie, to jeszcze fajną pozę złapię. Dobra, dobra, stójcie, stójcie, stójcie. Dobra. To wszystko w dzisiejszym odcinku, widzowie. Jeszcze mam tak, muszę pokazać szybko team i będę lecieć montować filmik. Taki mam team. Mam jeszcze dla kogoś gość trzy te wolne pety. Pierwsza osoba, która napisze w komentarzu, 1, 2, 3, dostaje ode mnie 3 pety, 207 tysięcy. Ogólnie od publikacji tego filmu macie godzinę idealnie. Więc i też jak nie napiszę, jak musi być subik, lajka, musicie dać. I musicie napisać swój nick. I o 20 rozdaję peta, jeśli nie zapomnę oczywiście. Pa, widzowie.